Nagły przypadek.
<laughs> Proszę cię, Magda, żebyś tym razem nie zjadła suchego chleba. Jest dla kaczek.
Wiem, byłam bardzo głodna.
<gasps> Samochód wujka Marka przed gabinetem? Czyżby Karatowi coś się stało?
No, spokojnie, piesku, zajrzę tylko do ucha.
Biedny Karat. Zaczyna dokuczać mu starość.
O, nie jest tak źle. Zostało mu jeszcze ładnych parę lat. Grzeczny piesek, nic poważnego. Drobne zapalenie ucha, dam mu kropelki. Po 3 dniach wszystko minie. Tylko że nie powinien się drapać w tym miejscu, dlatego założę mu specjalny kołnierz.
Cześć, Adelo. Coś się stało Karatowi?
Jeszcze nie wiem. Fred właśnie go bada.
Możemy zaczekać?
Siadajcie, to na pewno nic poważnego.
Mam nadzieję, że Fred wyleczy Karata, prawda?
Bądź spokojna.
Mówiłaś, że też chciałabyś zostać weterynarzem.
Przestań.
Dzięki, Fred.
Karat, jak on wygląda! Ma na głowie abażur.
Magdusiu, to nie abażur, tylko specjalny kołnierz.
Jak długo będzie go nosić?
Przez kilka dni, dopóki ucho nie będzie wyleczone. I uważaj, żeby mu nie spadł.
Jadę na farmę. Może chcecie się ze mną zabrać?
Tak, świetnie, prosimy.
Bardzo prosimy.
Kuba na prowadzeniu. Chyba zwycięży. Cześć, Anita. Cześć, Kędziorku.
Nie nazywaj mnie kędziorkiem.
Cześć, tato. Co Karat ma na szyi?
<laughs> Kołnierz, żeby nie drapał się w ucho.
Śmieszny.
Na farmie wszystko w porządku?
Tak, prawie. Oprócz tego, że znowu uciekł nam kozioł.
Lekarz?
No to klops.
Kto następny, proszę.
Na szczęście już nikogo nie ma. Zrobiłam ci kanapki z tuńczykiem. Usiądź sobie w ogrodzie, napij się herbaty, odpocznij chwilę.
O, dziękuję. Od świtu jestem na nogach.
No. Kiciu, kiciu, no nie, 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 Carmen, nie wczepiaj się pazurkami w nową bluzkę mamusi. <laughs> No, no. Carmen, pusiaczku, ty zostaniesz z Dantem, żeby nie płakał, a ja zaniosę Romea do doktora Freda. <laughs> O, bądźcie grzeczne, to na kolację dostaniecie krewetki. O, tak. Jaka smutna minka. Pan doktor zaraz da ci jakieś lekarstwo. Tak, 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 tak.
Przepraszam panią, ale przychodnia jest chwilowo nieczynna.
O, niemożliwe. To nagły przypadek. Mój Romeo cierpi, bardzo boli go brzuszek. Nie płacz, kochanie. No, proszę.
O.
O, proszę, panie doktorze.
No, obejrzę pacjenta.
Przecież masz przerwę.
Frykas!
Frykas!
Frykas, gdzie jesteś?
Frykas! Gdzie jesteś?
Może uciekł gdzieś daleko?
Nie martw się o niego, kędziorku. Zjawi się wcześniej czy później.
Nie, nie nazywaj mnie kędziorkiem!
Co on robi? Dokąd tak biegnie?
Może powinienem tam pójść.
Karat nas wzywa. Stoi na krawędzi urwiska. Szybko!
Stójcie! Ani kroku dalej! Dzieci, nie zbliżajcie się! Urwisko jest bardzo niebezpieczne.
Tatusiu, co się stało?
Frykas podszedł za blisko do ogrodzenia i razem z nim spadł. Spróbuję go jakoś wyciągnąć. Może się uda. Nie dam rady. Porządnie zaplątał się w druty. Im mocniej ciągnę, tym bardziej wrzynają mu się w skórę.
Wujku, możemy ci jakoś pomóc?
Co mówisz, Karat?
Radzi nam, żeby sprowadzić doktora.
Dobra, lecę.
No, okaz zdrowia, nic nie widzę. Może zwykła niestrawność.
Och nie, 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 musiał pan coś przeoczyć. On jest ciężko chory.
Proszę karmić je wyłącznie jedzeniem przeznaczonym dla kotów, a nie ostrygami czy bitą śmietaną.
O, moje biedactwa.
Fred, mamy wypadek. Frykas, kozioł Marka, wisi nad przepaścią.
Frykas? Przepraszam panią.
O, ależ doktorze, mój kotek, a mój Romeo.
No, no, no. Sio.
O? No tak, ładny gips.
Doktor Fred zaraz przyjedzie. Adela powiedziała, że też za chwilę się zjawi. A to przyda się?
Tak, zaczekajmy na doktora. Druty i tak już zaczynają się odrywać. Dłużej nie dam rady go trzymać. Nie ruszaj się! Nie kręć się, bo spadniesz!
Wujku, musisz wytrzymać. Nie pozwól mu spaść.
O, jest już doktor.
Ale narozrabiał. O.
Tutaj, doktorze! Szybko! To tutaj, doktorze!
Marku, trzymajcie się! Zaraz wam pomogę. O. O.
Ojej.
Spokojnie, spokojnie, nie ruszaj się!
O. Dobrze. Przeciąłem drut. Trzymaj go mocno. Na trzy spróbujemy go podnieść. Jesteś gotowy? Raz, dwa i trzy.
Udało się.
Nareszcie mamy go.
O.
Udało się. Frykas, kochany.
<laughs> Nic mu nie jest. Rzucę tylko okiem na jego nogę.
<laughs> Teraz trąbisz? Kiedy już jest po wszystkim? Trzeba było to zrobić, kiedy nie mogliśmy cię znaleźć.
Oj, Frykas, Frykas, powinieneś podziękować Markowi.
O nie, powinien podziękować Karatowi. To ty go znalazłeś, prawda?
A więc jesteś bohaterem, piesku. Mówiłem, że jest jeszcze w świetnej formie.
O, kochany piesek.
Dobry, kochany pies.